Niedzielny poranek zapowiadał się spokojnie, Anna powoli podciągała się w łóżku, kładąc rękę na zaokrąglonym brzuchu. Szósty miesiąc ciąży dawał jej się we znaki, ale dziś czuła się zaskakująco dobrze. Dmitrij poszedł na wczesną zmianę, niedawno go awansowano i nowe stanowisko wymagało więcej czasu i wysiłku. Jeszcze trochę, a uzbieramy na remont pokoju dziecięcego, pomyślała Anna, uśmiechając się do swoich myśli. Nagłe dzwonienie do drzwi przerwało poranny spokój. Anna spojrzała na zegar, 7:03, kogo mogło przynieść o tak wczesnej porze? Narzucając szlafrok, poczłapała otworzyć, po drodze próbując przygładzić rozczochrane po śnie włosy. Na progu stała Gelina Pietrowna, teściowa z wykrzywioną z wściekłości twarzą. Jak śmiesz? Zamiast powitania wyrzuciła z siebie, wpadając do mieszkania. Anna nie zdążyła nawet odpowiedzieć, gdy poczuła ostry ból. Teściowa z rozmachem uderzyła ją w ramię. Gelina Pietrowna, co pani robi? Cofnęła się Anna, instynktownie osłaniając brzuch. Zaufałam ci, obiecałaś. Z każdym słowem kobieta napierała, machając rękami i trafiając synową to w ręce, to w plecy. Gdzie są pieniądze na daczy? Miałaś je przelać już wczoraj. Sezon się zaczyna, a ja przez ciebie nie mogę naprawić dachu. Anna cofała się w głąb mieszkania, próbując unikać ciosów. W jej głowie przemknęło wspomnienie. Teściowa rzeczywiście prosiła o przelanie pieniędzy ekipie remontowej na naprawę dachu domku letniskowego. Ale ona i Dima postanowili, że najpierw muszą zadbać o remont pokoju dziecięcego. Tym bardziej, że daczka od dawna nie była używana, a Gelina Pietrowna w ostatnich latach odwiedzała ją tylko raz w sezonie. My z Dimą postanowiliśmy, zaczęła Anna, ale kolejne uderzenie trafiło ją w policzek. Coś kliknęło w świadomości Anny. Strach natychmiast zmienił się w wściekłość. Poczuła, jak krew napływa jej do twarzy, a w uszach zaczyna dzwonić. Ciąża, hormony, nagromadzone zmęczenie od ciągłych pretensji teściowej, wszystko zlało się w jeden potężny poryw. Dość! Krzyknęła i nie zastanawiając się, odepchnęła Galinę Pietrowną z taką siłą, że ta odleciała do ściany. Teściowa jęknęła z zaskoczenia, ale kontynuowała natarcie. Jak śmiesz, ty nędznicy! To ja wychowałam Dimochkę, a ty nie zdążyła dokończyć. Anna, chwyciwszy klapek, wymierzyła teściowej głośny policzek. Jak śmiecie! Syknęła, czując, jak wewnątrz rozgorzał płomień. Wdzierać się do cudzego domu i podnosić rękę na ciężarną kobietę? Na waszą synową, żonę waszego syna? Z powodu jakichś pieniędzy na ruderę, w której bywacie raz w roku. Gelina Pietrowna próbowała przejąć inicjatywę, ale Anna już się nie zatrzymywała.
Chwyciwszy teściową za kołnierz szlafroka, pociągnęła ją w stronę wyjścia, jednocześnie zadając ciosy w ręce i ramiona. Myślicie, że skoro jesteście matką Dajmi, to możecie rozporządzać naszymi pieniędzmi? Myślicie, że mam znosić wasze wybryki? Anna poczuła, że sama już się nie powstrzyma. Spójrzcie na siebie. Zamiast cieszyć się z przyszłego wnuka, wdzieracie się i bijecie jego matkę. Gelina Pietrowna skomlała i próbowała się wyrwać, ale uścisk Anny był żelazny. Zadziwiające, skąd w tej delikatnej, ciężarnej kobiecie tyle siły. Doprowadziwszy teściową do drzwi, Anna dosłownie wypchnęła ją na klatkę schodową. Nie waż się więcej przekraczać progu naszego domu. Wykrzyknęła na koniec i zatrzasnęła drzwi. Ręce jej drżały, na policzku piekł ślad po uderzeniu. Anna powoli osunęła się na podłogę tuż przy drzwiach i wybuchła płaczem. Co ona narobiła? Jak teraz spojrzeć w oczy Dimi? Ale inna część jej świadomości stanowczo mówiła, zrobiłaś wszystko dobrze. Dość już tego znoszenia. Dmitrij wrócił do domu wcześniej niż zwykle. Otwierając drzwi swoim kluczem, zamarł na progu. Mieszkanie było idealnie posprzątane, pachniało świeżo upieczonymi ciastami, ale jego żona siedziała na kanapie z opuchniętymi od płaczu oczami i widocznymi otarciami na twarzy i rękach. Aniuniu, co się stało? Rzucił się do niej, zapominając nawet o zdjęciu butów. Anna początkowo nie chciała opowiadać. Bała się, że mąż stanie po stronie matki. Ale Dmitrij nalegał i ona, plącząc się i szlochając, opowiedziała o porannych wydarzeniach. Dmitrij słuchał, a jego twarz stawała się coraz mroczniejsza. Gdy Anna skończyła, milcząc wstał, wziął kluczyki do samochodu i ruszył w stronę drzwi. Dima, nie trzeba. Przestraszyła się Anna. Trzeba. Odpowiedział stanowczo. Powinienem to zrobić dawno temu. Gelina Pietrowna nie spodziewała się wizyty syna tego dnia. Otwierając drzwi i widząc jego kamienną twarz, próbowała się uśmiechnąć. Dimeńku, synku, co się stało? Stało się to cicho, ale jeszcze straszniej powiedział Dmitrij. Że pobiłaś moją ciężarną żonę. Co ty? Rozkładając ręce, zawołała Gelinę Pietrowna. To ona na mnie napadła. Popatrz, co mi zrobiła, podwinęła rękaw, pokazując siniaka na przedramieniu, a to co? Dmitrij wyciągnął telefon i pokazał zdjęcia obrażeń Anny, które zrobił przed wyjściem. Mamo, znam Anię. Ona nigdy pierwsza nie podniosłaby ręki, zwłaszcza na ciebie. Nie przelała pieniędzy na remont dachu, próbowała się tłumaczyć Gelinę Pietrowna. Prosiłam, mamo. Przerwał jej Dmitrij. Anna i ja postanowiliśmy najpierw wyremontować pokój dziecięcy dla twojego przyszłego wnuka, jeśli ty akurat o tym zapomniałaś. Dacze poczeka, czyli jej interesy są ważniejsze od moich? Wrzasnęła Gelinę Pietrowna.
Dla ciebie poświęciłam życie, a ty dość. Po raz pierwszy w życiu Dmitrij podniósł głos na matkę. Dość manipulacji. Przychodzisz do mojego domu i zwalasz moją żonę, która nosi moje dziecko, twojego wnuka, i jeszcze śmiesz ją oskarżać. Gelina Pietrowna była zaskoczona. Jej syn, zawsze taki posłuszny, nigdy się nie sprzeciwiający, teraz stał przed nią zupełnie innym człowiekiem. Przyszedłem powiedzieć, że nie będę dłużej znosił twojej ingerencji w nasze życie, kontynuował Dmitrij. Przekroczyłaś wszelkie granice. Jeśli nie możesz szanować mojej żony, to znaczy, że nie szanujesz mnie i mojego wyboru, Dima, zaczęła Gelina Pietrowna. Ale on zatrzymał ją gestem, nie, mamo, tym razem to poważne. Dopóki się nie opamiętasz i nie przeprosisz jej, między nami koniec, minęły miesiące. Anna urodziła zdrowego chłopca, którego nazwali Aleksandrem. Gelina Pietrowna nie przyszła do szpitala, nie pojawiła się też na wyjściu ze szpitala. Dmitrij próbował się z nią skontaktować, proponował spotkanie, rozmowę, ale matka była nieugięta, synowa stała się dla niej wrogiem numer jeden. Sąsiadka Galiny Pietrowny opowiadała, że często skarży się, jak syn ją zdradził dla tej smarkuli, jak jest samotna i nieszczęśliwa. Ale Gelina Pietrowna ani razu nie przyznała się do winy, nie zrobiła kroku w kierunku pojednania. A w domu Dmitrija i Anny panowała atmosfera miłości i wzajemnego zrozumienia. Mały Sasza rósł na zdrowego i szczęśliwego chłopca, otoczony troską rodziców. Czasem chwytała go zamyślone spojrzenie męża i rozumiała, że tęskni za matką, że bolesny jest dla niego ten rozłam, ale za każdym razem, gdy padała propozycja pojednania, Dmitrij kręcił głową. Najpierw musi zrozumieć, że była w błędzie, że ty jesteś moją rodziną, moim wyborem i jestem z tobą szczęśliwy. Mijał czas, a pojednanie wciąż nie nastąpiło. Gelina Pietrowna wolała swoją dumę od możliwości zobaczenia wnuka i bycia częścią życia syna. W głębi duszy może nawet żałowała tego, co się stało, ale przyznanie się do błędu okazało się ponad jej siły. A Dmitrij, patrząc na śpiącego syna i ukochaną żonę, rozumiał, że mimo bólu rozstania z matką, podjął właściwą decyzję. Prawdziwa rodzina to tam, gdzie cię kochają, szanują i akceptują wybór, jaki zrobiłeś w swoim życiu.